Już jakiś czas temu gubernator Florydy Ron DeSantis zakazał dzieciom poniżej 12 roku życia używania telefonów w szkołach. Przyczyniło się to do polepszenia relacji społecznych tych dzieci oraz do zwiększonej pewności siebie. A jak sytuacja prezentuje się w Polsce? Otóż zadzwoniliśmy do kilku szkół, z których odebrała jedna i odpowiedziała nam, że co prawda telefony są możliwe do używania przez dzieci w szkołach, natomiast istnieją pewne ograniczenia. To cała odpowiedź, którą otrzymaliśmy z jednej ze szkół. Jak sytuacja prezentuje się w Polsce? No, Rzecznik Praw Dziecka mówi, że takich regulacji państwowych nie ma, natomiast odsyła do regulaminów poszczególnych szkół. A jak wiemy z książki The Anxious Generation Jonathana Haidta, obecność social mediów w życiu dzieci pobudza ich niepewność oraz obniża relacje społeczne z innymi dziećmi. A co Państwo sądzą o tym problemie? Czy jest to dla Państwa temat ważny i czy powinien spotkać się z regulacjami ogólnokrajowymi, czy jednak pozostawić ten temat w gestii dyrektorów szkół?